To jest drukarka Epson EcoTank L3286, doskonała do domu. A ja jestem Tadeusz Druk. Niektórzy z Was mogą mnie znać z teleturnieju Proste jak druk. Wiesz, jaki jest paradoks tego urządzenia? Duża wydajność, a małe wydatki. W zestawie otrzymujesz tusz, dzięki któremu wydrukujesz do 8100 stron w czerni i do 6500 w kolorze. Oszczędność to aż do 90%. Każda kolorowanka dla dzieci, każda łamigłówka, każdy potrzebny Ci dokument to pieniądze w kieszeni. A dzięki aplikacji drukujemy je ze smartfona z każdego miejsca w domu. Myślę, że idealne pytanie to... Czy jesteś zdecydowany? Kup w supercenie w Media Expert lub na mediaexpert.pl. To jest drukarka, która drukuje.